Witaj, drogi duchu światła. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak w niektórych relacjach, gdy staramy się nawiązać głębszą więź z kimś, ta osoba wydaje się oddalać, jakby niewidzialna bariera oddzielała nas od niej? Często jest to odczuwane jako zimne oddalenie, ale ta postawa, która może wydawać się prostym blokowaniem emocjonalnym, ma głębsze korzenie, niż sobie wyobrażamy. To zachowanie może być odzwierciedleniem lęków i niepewności, które wciąż tkwią w głębi duszy. Często to, co postrzegamy jako obojętność, nie jest odrzuceniem, lecz cichym wołaniem o zrozumienie i ochronę emocjonalną. Czy kiedykolwiek poczułeś to? Uczucie chęci bycia blisko kogoś, dzielenia się częścią siebie, ale zauważasz niemal nieprzeniknioną odległość. Może to być bolesne doświadczenie, ponieważ oddziela nas od prawdziwego połączenia, które wszyscy pragniemy. Jednak gdy zrozumiemy, co leży u podstaw tego zimnego zachowania, możemy nauczyć się radzić sobie z tym w sposób pełen współczucia. To, co wydaje się oddzieleniem, może być tak naprawdę wyrazem serca, które jest w konflikcie ze sobą. Umysł może być pełen myśli i lęków, a dusza zatrzymana w cyklu autosabotażu. Jeśli poczułeś się poruszony tym przesłaniem, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, abyśmy mogli przekazać tę światłość i słowo nadziei do większej liczby serc poszukujących uzdrowienia. Należy zrozumieć, że oddalenie emocjonalne nie jest koniecznie brakiem miłości lub chęci nawiązania więzi, lecz odbiciem nierozwiązanych traum. Często ludzie się oddalają, ponieważ nie wiedzą, jak poradzić sobie z ranami przeszłości. Mogli zostać zranieni wcześniej i jako formę ochrony stawiają te emocjonalne bariery. Ból przeszłości wciąż rezonuje, a strach przed ponownym jego przeżyciem sprawia, że serce się zamyka. Dlatego, gdy mamy do czynienia z takimi sytuacjami, musimy być cierpliwi i zrozumieć, że każdy ma swój czas, by się otworzyć, zaufać ponownie i pozwolić innym wejść do swojej przestrzeni emocjonalnej. I tu wkracza prawdziwa mądrość duchowa. Zrozumienie i cierpliwość, których uczą nas anioły, nie dotyczą tylko drugiego człowieka, ale również nas samych. Kiedy ktoś się oddala, to zaproszenie do praktykowania empatii. Zamiast odczuwać odrzucenie, możemy wybrać zrozumienie tego, co się dzieje w tej osobie. Anioły zapraszają nas, byśmy spojrzeli poza pozory, zobaczyli to, co ukryte i nie oceniali pochopnie.
Gdy uda nam się zrozumieć, że za oddzieleniem stoi dusza, która pragnie być kochana i zrozumiana, stajemy się bardziej zdolni do działania z większą mądrością i współczuciem. To nie jest łatwe zadanie, ale jest to jedna z najpotężniejszych form rozprzestrzeniania światła i uzdrowienia w naszych relacjach. Podróż do uzdrowienia emocjonalnego nie jest prosta ani natychmiastowa. Wymaga czasu, samoświadomości i, przede wszystkim, cierpliwości. Czasami to, co wydaje się ostateczną blokadą, jest tylko przejściowym etapem, czymś, co może zostać przezwyciężone z pomocą, miłością i zrozumieniem. To prawda, której uczą nas anioły. Uzdrowienie wymaga czasu, ale jest możliwe. Nie powinniśmy spieszyć się z innymi ani zmuszać do nawiązania więzi. Powinniśmy tworzyć bezpieczne przestrzenie, gdzie zaufanie może być budowane, gdzie każda osoba może poczuć się bezpieczna, aby podzielić się swoją prawdą bez lęku przed osądem. Jeśli czujesz energię tej wiadomości, napisz w komentarzach Anioły Uzdrowienia, aby wspólnie mogła rozwinąć się jeszcze bardziej ta energia miłości i transformacji w Twoim życiu i sercu. Gdy mamy do czynienia z kimś, kto ma trudności z otwarciem się emocjonalnym, istotne jest, by pamiętać, że miłość nie jest czymś, co można wymusić. Prawdziwa miłość, ta, która leczy i przekształca, pojawia się, kiedy potrafimy zaakceptować ograniczenia drugiego człowieka, bez presji, bez oczekiwań. Czasami najlepsze, co możemy zrobić, to być cierpliwym i czekać, aż druga osoba poczuje się gotowa, by się otworzyć. A ta cierpliwość jest jedną z największych oznak miłości, jaką możemy dać drugiej osobie. To nie jest pasywna cierpliwość, ale cierpliwość pełna zrozumienia, troski, wsparcia bez oczekiwania niczego w zamian. Ponadto nie możemy zapominać, że gdy mamy do czynienia z emocjonalnym oddzieleniem innych, musimy również dbać o nasze własne emocje. Często, starając się pomóc komuś, zapominamy zadbać o siebie i może to prowadzić do wypalenia emocjonalnego. Dlatego ważne jest, by pamiętać, że dbanie o siebie jest częścią procesu. Aby pomóc komuś w sposób prawdziwy, musimy być w równowadze emocjonalnej. Nie możemy dawać tego, czego nie mamy. Dlatego niezwykle istotne jest, by podczas wyciągania ręki do drugiego być również czujnym na własne potrzeby emocjonalne. Dbanie o siebie nie jest egoizmem, ale koniecznością. Miłość własna jest fundamentem, na którym możemy budować miłość do innych. A miłość, którą oferujemy drugiemu, zawsze będzie silniejsza i czystsza, gdy będziemy w wewnętrznej równowadze.
Anioły uczą nas, że prawdziwa miłość zaczyna się od nas samych. Kiedy kochamy siebie, jesteśmy bardziej zdolni kochać innych, oferować wsparcie bez wyczerpywania się w tym procesie. Zanim zakończymy, podziel się w komentarzach, akceptuję to niebiańskie przesłanie, aby energia przebaczenia i uzdrowienia rozprzestrzeniła się jeszcze bardziej w Twoim życiu i sercu. Za każdym razem, gdy oferujemy słowo wsparcia, za każdym razem, gdy ćwiczymy cierpliwość wobec tych, którzy są emocjonalnie oddzieleni, przyczyniamy się do budowania bardziej współczującego i pełnego miłości świata. Prawdziwe połączenie może zostać osiągnięte tylko wtedy, gdy uda nam się zrozumieć i zaakceptować wrażliwość innych. Kiedy widzimy ludzi jako istoty w procesie uzdrowienia, zamiast oczekiwać od nich perfekcji, stajemy się bardziej zdolni do oferowania bezwarunkowej miłości, którą wszyscy zasługują. I pamiętaj, drogi duchu światła, nie ma potrzeby się spieszyć. Każda osoba ma swój własny rytm uzdrowienia i swoją drogę do przebycia. Ważne jest, że gdy oferujemy cierpliwość, zrozumienie i miłość, pomagamy złagodzić drogę przed nami wszystkimi. I robiąc to, zbliżamy się coraz bardziej do prawdziwej istoty tego, co oznacza kochać bezwarunkowo i prawdziwie. Uzdrowienie, zarówno dla nas, jak i dla innych, to niekończąca się podróż. Ale z każdym krokiem, który stawiamy z współczuciem, jesteśmy coraz bliżej światła. Dlatego nie rezygnuj z ludzi. Nie rezygnuj z miłości. Z każdym gestem empatii i zrozumienia wysiewasz pokój i uzdrowienie w tym świecie. Miłość jest kluczem do przemiany każdej trudnej sytuacji. Kiedy stajesz się światłem w życiu kogoś, nie tylko oświetlasz drogę tej osoby, ale także swoją własną. Dzielisz się pokojem, który jest tak potrzebny w tym świecie pełnym zgiełku i niepewności. Niech błogosławieństwa aniołów zawsze będą nad Twoim życiem, prowadząc Twoje kroki, uspokajając Twoje lęki i napełniając Twoje serce pokojem i światłem. Niech Twoja podróż będzie pełna miłości, zrozumienia i współczucia. Niech zawsze będziesz światłem, które oświetla drogę innych, przynosząc ciepło i nadzieję, gdzie panuje ciemność. Amen.